Słuchajcie, idziemy do sklepu Klasa. Tam dalej jest stoisko Klasa. Jest sklep i chyba jest dużo zabawek. I idziemy tam, nie? Antek, idziemy tam, nie? Do tego Klasa. Idziemy, słuchajcie, i przechodzimy na drugą stronę, bo tak to robiliśmy całą lewą stronę. Tamtą część, a teraz idziemy tutaj. Zobaczymy, co tam jest. Koszulki są już, widzę, jakieś. Zabawki też są, ale chyba bruderowe, słuchajcie. Tak więc sprawdzimy. Są brudery, słuchajcie, pełno bruderów. Idziemy, zobaczymy. Dzień dobry. Mały bruder, duży bruder, słuchajcie. O, tego nie widziałem. To jest chyba z najnowszego katalogu. Antek. A to co to jest? O proszę. Metal, Action, Xerion, Siku jest. Puzzle. Patrzcie, jakie superanckie puzzle. Tu mamy, słuchajcie, idziemy dalej. Ciuchy, koszulki. No, nawet są, patrzcie. Nawet jest łopatka, wiaderko jest klasa. Siku Farmer. Tak więc super.
Dobra. Pameli.
I co, Antosiu? Jest trochę sprzętu, co? No. Co? To jest tak, bo to jest właśnie widziałem. To jest Wikinga? No, jest z Wikinga. I ten też jest chyba, co? Z Wikinga, czy nie? Nie, ten jest chyba Ross. A ten jest z Wikinga.
Patrz, tata, nawet puzzle.
No, puzzle właśnie widziałem ja, że puzzle też są, nie?
Tata, patrz tutaj jaka prasa do jest.
No właśnie, ale ona jest z Wikinga, a nie z Rossa.
Awijarką.
Ciekawe, czy by pasowała. A ten traktor to też jest chyba z tego Rossa, co? Nie, dobra, traktor jest z Wikinga. A ten?
Ten też jest jakiejś innej firmy.
Tata, patrz, Siku 1.32 kseją.
No, racja.
Trochę może się pomylili. Czy myślisz, że to zrobili tak specjalnie?
Dobra. Chyba tak. Lecimy dalej. Słuchajcie. Słuchajcie, patrzcie, jakie znaleźliśmy stoisko aktualności techniki rolniczej i zobaczcie, jakie są maszyny.
Tak.
A widziałeś, Antek, tego?
Są różnego rodzaju maszyny, słuchajcie, zabawki.
Jak?
Bratner jakiś.
No już zobaczyłem.
Ale co jest najlepsze, patrzcie, jest Ursus. Ursus 1201, słuchajcie.
Cześć, tata.
I z Antkiem tutaj go wyczailiśmy. I Zetor jest. Crystal. I starszy Crystal 120. Patrzcie, kurczę, ale tu jest fajnych.
Tata, patrz tutaj.
Superanckie to są te zabawki. Holmer.
Tata, patrz tutaj.
To są zabawki, słuchajcie, takie branżowe.
To jest fajne.
Case'a są. No. Wow. Ale fajne, 840 zł. Kupujemy go?
A to dużo?
Sfenta. No bardzo, bardzo dużo. Mega dużo.
Tata, patrz, jakie zabierzki.
No, to są takie breleczki do kluczy na przykład, wiesz?
Traktorami.
Chodź, Antoś, na drugą stronę, jeszcze tutaj zerkniemy.
Tata, patrz tutaj.
No, to jest... Tak, to jest ropa.
Tyku.
No.
Tata, a ile kosztuje?
350 zł.
A dużo?
Spritańc jest, słuchajcie, bardzo dużo jest rzeczy.
Tata, to dużo?
Case Agriculture. No tak, no to jest dużo, Antosiu. Już dzisiaj dostałeś. Tak? Są radiokontrol? Już idę zobaczyć. To jakie fajne. Słuchajcie. Ale to jest tych zabawek.
To im się daje chyba prędkości różne.
Wow, Siku Radio Control, słuchajcie. Są też
Mama, a ile kosztuje ten?
Różnie, ten 400.
i klasy są.
Ten tutaj 790, ale jego się też składa. Ten 400.
Idę zobaczyć, przepraszam. I tutaj też są zdalnie sterowane.
Mama,
A więc są stoiska, słuchajcie, z zabawkami też.
mama,
Jak widzicie, są takie zabawki i firmy, o których nawet nie miałem ja pojęcia bynajmniej. <laughs> Valtra różowa. <laughs> Spritańc.
mama, a ile jest?
Tak więc słuchajcie, ludzie robią interes na wszystkim, nie?
Mama, a jaki jest ten?
Dobra, lecimy dalej, bo patrzcie, co tu jest. Patrzcie, co jest za nami.
Co jest za nami, Antek?
A za nami jest ten wielki... Ten już poleciał.
Ja ciebie. Antoś, gdzie tam wchodzisz? A wiesz, że on jest otwarty, można tam wejść do niego do środka?
No.
Dawaj, chodź. Skakuj do tego John Deere'a. Ja wchodzę za tobą. To masz tutaj, nie? Patrz. Możesz się złapać. No, tu jest fajne wejście, co, Antoś?
No.
Złap się tam rurki. A ja wchodzę za tobą. Słuchajcie. Największy John Deere. Wchodzę za Antkiem. Hops. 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 Już jestem.
Ty siadaj, tata, na dużym siedzeniu.
Wow. Ja ciebie. Ale niesamowity. Karton przygotowany, żeby nikt nie pobrudził. Siadaj ty na dużym, no co ja będę na dużym siadał?
Wiesz?
Siadaj ty. Jak tu się to... To się chyba robi do góry i wtedy kierownica się opuszcza. Tak? O. Jeszcze. A może już się opuściło, może już bardziej nie można.
A tak?
I co, Antosiu?
A tak co się robi?
Nie wiem. A pokaż ten joystick jeszcze tutaj. Jaki jest? A nie ma joystick. Nie, jest. Taki malutki joystick, słuchajcie, weź głowę, Antoś. A tak to już macie ciekło krystaliczny wyświetlacz. Nie rusz tego. Zostaw to na parkingu, <laughs> Antoś. U góry radio, zmieniareczka.
Widzę tam trzy. Patrz, tata.
No. Superancko. A co za nami widać? Tylko widać. Nawet gąsienicy. Nie, trochę gąsienicy widać. A tak to cały obszar roboczy widać tutaj. Patrzcie, a z przodu jeden wielki, piękny widok jak z wieży Eiffla. Ja ciebie. Dobra, ja schodzę, słuchajcie.
Ja już zamknę to siedzenie.
Antoś zamknie siedzenie. No.
No.
Ogromny jest gigant.
Chcesz, Ania, wejść?
Ja mam 1,60 m.
<laughs> No, słuchajcie, ja mam 1,90 m, ale te gąsienice są normalnie prawie takie wysokie jak ja. No, pomogę Antosiowi zejść. W lewo, w lewo, w prawo, przepraszam. O, i teraz już na dół. No.
W kaloszach mu się
No na dół, na dół. Na dół, nie bój się. A, spadają ci, tak? Jak ci, Antosiu, się tutaj podobało?
Fajnie było na górze.
Słuchajcie, pełno. No, nigdzie nie można było usiąść, tylko na razie John Deere ma taką ofertę. Idziemy dalej, słuchajcie.
Bo John Deere jest najlepszy.
<laughs> My lubimy amerykańskie rzeczy.
Superancki. Nie wiem, czy tam jest otwarte po tamtej stronie.
Czekaj, sprawdzę.
Tam pan... Antek! No i co teraz robisz? <laughs> Antek konsternacja, nie wie co robić. Chodź tu, Antosiu. Zaraz gdzieś usiądziesz. Od tej strony, tu jest lepsze wejście. Ja ci tutaj przytrzymam, chodź.
Dlaczego to jest lepsze wejście?
Patrz, bo tu już jest otwarte, widzisz? No, to wskakuj. Będę mógł usiąść obok ciebie, a może Justynka by chciała wejść. No. Wejdę do ciebie. Rozłożysz mi tutaj siedzonko?
No. Au.
Dobra, dziękuję. Wchodzę do ciebie. Słuchajcie, siadam.
Co tutaj jest?
Siadam. Nie wiem, Antoś.
Jakieś miejsce.
No, chyba taka przegródka na kanapki. A więc patrzcie. Wszystkie już nówki mają już wyświetlacz. Joystick się pomniejszył troszeczkę, ponieważ większość rzeczy wybierasz pewnie tymi przyciskami na joysticku i przełączasz na ekranie.
Dlaczego?
Tak to wszystko tutaj superancko. Naprawdę, patrzcie ile tam tego jest. John Deere jak zwykle nie zawiódł. Super sprawa. Dobra, na razie kończę. Zobaczymy, jak to się opuszcza. Słuchajcie, znowu wracamy. Antoś kolejny traktor próbuje testować. Nie wchodź tam już, chodź, idziemy w tą stronę.
Dlaczego?
No co, ty będziesz do każdego traktora wchodził?
To będzie zajmować długo.
Patrzcie. Patrzymy, co tutaj dalej jest. Finansowanie fabryczne, 4 lata 0%. Reklamę. Każdy... O, tu jest jaka ładowarka fajna. Ekstra, ale ma to łyżkę dużo, co Antoś?
No.
No, Kramer. Tu, tu, tu.
Jest mama!
O, tam jaki wielki John Deere. Na tamtego to idziemy. Tutaj też, patrzcie. Ładowareczki są, przy John Deere się ustawiły. Może to kooperacja jakaś z John Deere'em. Mazotti, opryskiwacz. Tutaj na podwójnych. Słuchajcie. Tutaj też fajne, małe. Ten tutaj na podwójnych. O, już koła trochę przeszły opony swoje. Być może były dokręcone tylko na czas targów, albo go tak ładnie umyli.
Ty, patrzcie, gdzie on tam wszedł. Gdzie ty tam wszedłeś? No taki opryskiwacz ogromniasty, synu.
No bo ja umiem wchodzić po drabinie.
No. Super, idziesz na tego? O, okazja, 400, patrzcie, 400 tysięcy i możecie takim...
Zamiast domu.
No zamiast domu chyba taki kupię, będę tam mieszkał. A to jest chyba powystawowy. Tak więc wejdę, zerknę, jak to tutaj wygląda. O, żebym się tutaj nie skasztanił na dół. Słuchajcie. O, ale się zapadłem na dół. Patrzcie, Antek na dole schodzi. Ten tutaj nie ma wyświetlacza, czyli to jest starsza generacja. No, on jest tutaj już tutaj wyrobiony trochę. Czyli używkę też można dostać, słuchajcie. I co ja teraz mam zrobić? Zeskoczyć? Poczekajcie, bo ja schodzę. Dobra, zszedłem na dół, słuchajcie, idziemy dalej.
Gdzie? Tata, patrz, tam jest kombajn John Deere.
Tutaj kolejne firmy. A, no to zaraz tam dojdziemy, Antoś, idziemy tutaj po kolei. Tutaj są takie mniejsze traktory, patrz. Ogrodowe są, tam kombajn też widzę. Ogrodowe ten dla takiego zwykłego zjadacza chleba, można by powiedzieć. Też. Wersje.
Zobacz, tylko to jest otwarte.
Proszę. Na pewno jest otwarty, Antoś. Tak? No to pod namiot pójdziemy. Kropi. Proszę, patrzcie jaki mały.
Dlaczego ten jest bez kabiny?
No bo też są takie, że bez kaminy, takie ogrodowe.
A ten? A to co?
Co on tam ma? Co to jest?
Ten? Nie widziałem.
Z tego kuchna. A, to jest chyba taki rozdrabniacz. Słuchajcie, tutaj widzimy do balotów. O, jest ten.
Każdy pojazd życia.
Ja bym chciał to. Mógłbym tym do roboty dojeżdżać. A tego to widziałem kiedyś na magazynie, jak pracowałem, to był taki. Też przyjechał John Deere, fajny. Superancki. Słuchajcie. 54 konie, napęd na 4 koła. Super sprawa.
Co? O, jest i nasz John Deere. Super.
Gdzie nasze zabawki?
No tak, zapomnieliśmy o nich. Ja tutaj sobie wsiądę, bo ja chcę zobaczyć tutaj ten pojazd.
A czego ja nie mogę to?
O! Ale mi się tutaj w nim podoba. Patrzcie. Neutral, high, low, reverse. Dwa koła. Cztery koła, cztery koła z tylną blokadą.
Weź tata.
No ekstra. Dobra, wracamy za chwilę. Pogoda się nam trochę popsuła, słuchajcie.
Tata, pa.
Ale dalej lecimy z tematem. Jak widzicie, sieczkarnia do kukurydzy.
Dalej.
Dalej mamy kombajn.
Niespodzianka!
Co jest? <laughs> Niespodzianka.
Niespodzianka!
Antek też z John Deere'em chodzi. Ło.
A ten jest gąsienicowy i ma dłuższe łyły.
No.
Ten.
To jest go... O, tam można wejść, Antoś. Tylko że tam ktoś jest. Nie wchodź teraz, Antoś. Spokojnie. Będziemy wracać, to może wejdziemy. Do każdego można wejść, patrz. Do John Deere'a. Tak więc, o, ten jest do kukurydzy przystosowany.
Nie, tutaj nie ma drabinki.
Bo jest z drugiej strony. Antoś, zobacz, czy są jakieś zabawki w sklepie John Deere'a. Chodź, zobaczymy. O, patrz, tam też jaka kabina jest. Tutaj, można do niej wsiąść, chodź. O, patrzcie, farming.
Ale czemu to jest taka kabina?
Nie wiem. To jest wszystko pokazane.
Postawię to sobie.
Słuchajcie, o, jest pokazane. Odbiornik staw, czyli to wszystko, co wpływa na efektywność pracy, czyli GPS. No. Antoś, co tam nacisnąłeś?
A to można tak naciskać?
Nie, chyba nie. Trzeba wiedzieć, co tam jest napisane, Antoś. Ale kabina to jest poglądowa, słuchajcie. Zaraz tutaj sprawdzimy, bo tam jest monitor, Antosiu, i wtedy możesz jechać i coś celować. Ja ci to zaraz spróbuję ustawić, zaraz zobaczymy, czy to jest. Dobra, słuchajcie, już jestem, już wiem, o co chodzi. Czyli macie tutaj takie urządzenie, które jest, tak, które jest sprzężone z kierownicą.
A tu jest drugi komputerek.
Tu macie GPS, który ustawia wam położenie i wybiera optymalną trasę tam, gdzie chcecie jechać i w jakiej konfiguracji. Czyli ustawiacie sobie, na przykład wybieracie Select Track Nowa trasa i widzicie, możecie sobie ustawić, jak będziecie chcieli jechać, czy w ścieżkach, czy nie i tak dalej, i tak dalej. Wtedy, jak jedziecie, tutaj naciskacie auto i to pomaga wam w prowadzeniu, że możecie puścić kierownicę i traktor jedzie sam. Tak więc to jest wiązką normalnie spięte. Tutaj, tu jest ekran, to pewnie było tutaj sprzężone, ale nie wiem, nie działa jakoś. Tak więc idziemy dalej. A teraz weszliśmy, słuchajcie, do sklepu John Deere'a i tutaj patrzymy na zabawki. Bardzo dużo zabawek John Deere'owych. Właśnie pod egidą John Deere'a. Słuchajcie, różnych firm. Prestige Collection, ERTL. Co to są za zabawki w ogóle? Nie znam takich firm. Tu są Siku. Tu Siku to znacie. Kolejne.
Mama, patrz, tam jest krowa.
Szuko.
I jakie opryskiwa.
No. John Deere tutaj też. Z tego.
No to patrz.
Siku, no. Z Wikinga, patrz. No. Ale tego jest.
Tam jest jeszcze.
No, tam też, nie?
No. No to patrz, jest nawet gąsienicowy 1,32 centymetr.
Bruder. Tak. No. I puzzle są, zobacz, nie? I fajne takie breloczyki i smycze. Super sprawa, nie? Antek. I termometry, słuchajcie. Ekstra.
Tata jest nawet w stiku.
Tutaj taka tabliczka. John Deere Parking Only. No to fajne.
Stiku kontrol.
Tak, Siku Control z Britainsa, nie?
No.
Nie Siku, Britains to jest.
A tam trochę
Aha, tak jest, przepraszam, masz rację.
Tata jest słowek zombie.
Superancko. Dobra, uciekamy.